Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli Bober. A dzisiaj będziemy szykować się na walkę z Deerclopsem. On zaraz przyjdzie. Będzie grubo, będzie ciężko. Jak widzicie, przygotowałem się, mam marmurową zbroję, mam kaski futbolowe, przygotowałem to poza odcinkiem, mam również pierogi, na które znalazłem przepis w internecie, bo zobaczyłem, że odnawiałem aż 40 zdrowia. Jestem pewny, że będziemy musieli trochę go przytankować, będziemy musieli trochę sobie HP zregenerować. Będzie ciężko, ale nie mogę się szczerze doczekać, aż go zbijemy. Będzie grubo, dobra, idzie. Robimy tak, robimy tak, robimy tak. Chodź tu. Chodź. Dawaj, do ogniska. Dobra, mam to w dupie, że on mnie bije, bo on mnie bije po 3. Więc jest okej. Oj, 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 ale... Ognisko, ognisko. Bo on nie może mnie zamrażać czy coś. A, i mi się plecak spalił. Dobra, never mind. Wiem, że mi bardzo szybko psycha spada. Ale dobra, on ma już pół HP. Dam radę. Później najwyżej Shadow jeszcze sobie pobiję. One są useless. Oj, oj. Dobra, trzeba trochę uciec. Albowiem potrzebuję na kask. Dobra, to mogę na razie ściągnąć. Żeby być trochę szybszym. Kurwa, jeszcze psy idą. Dobra. Regenka. Do ogniska. I lecimy. I... Jest! Dobra. Zabiłem jelenia cyklopa. Zobacz jak. Jezu, jeszcze psy. Dobra, dobra, dobra. Dobra, tankujemy je tak o. To nie jest najmądrzejsze, co ja robię. Zbroja mi zaraz padnie, no ale dobra, to jest... Ona była tylko po to, żeby zabić tego. Jezu. Mamy to. O. Co to jest? Co mam z tym zrobić? Nie wiem co to, ale sobie to wezmę. Dobra. O Jezu. Jestem szczęśliwy. Autentycznie. W sensie spodziewałem się, że będzie trochę trudniej. Będąc szczerym.
Ale też nie narzekam, bo łatwo nie było. Dobra, muszę coś wyrzucić. Dobra, nie potrzebuję tego drewna na razie, a ja nerwicy dostanę zaraz z tym. Z tą marmurową zbroją. Ale dobra, mamy to teraz, my musimy iść tutaj. Poszerzyłem w ogóle farmę świnek jeszcze, to też warto zaznaczyć. Mamy to. Więc możecie napisać, że Bober to kompletny kocur. On przyszedł, ja go sklepałem tego. W sensie, ja nie wiem w sumie, czy ja dobrze zrobiłem. W sensie, że czy ja go dobrze klepałem i tak dalej. Gdzie ja idę? Ale i tak jestem z siebie dumny. I zaraz jeszcze tu przyjdziemy, bo ten kokon będzie mnie denerwował. On już jest trzypoziomowy, to trzeba go pobić też. Myślę, czy sobie moich asasinów tutaj nie wynająć. Na przykład tego, chociaż jednego, żeby on agro chociaż skupował. Na sobie. No ale grubo, grubo. Myślałem, żeby go na pająki napuścić jeszcze wcześniej. Dobra, on... Wy się tutaj będziecie bawić, ok. Ale... No jednak tego nie zrobiłem. Dobra, jesteśmy w bazie i teraz tak. Pełnia dzisiaj jest w ogóle. Ty, to jeszcze gorzej. Dobra, to teraz tak. Pierwszą rzeczą, jaką ja chcę bardzo zrobić, to jest zrobienie desek, bo ja bez desek jestem upośkiem. Dobra, dajmy to tutaj. Teoretycznie mogę się jeszcze w coś ten... Mogłem się na przykład zmienić w łosia. Też rozważałem to, ale nie wiem, widziałem na YouTubie, że to jest ciekawa technika, ale przy okazji efektywna i po prostu uznałem, że po co kombinować, nie? Po co kombinować, jak mogę zrobić to może trochę łatwo, tak wiecie, słabo, ale przynajmniej mam pewność, że go zabiję. Dobra, dajmy sobie tutaj te pierogi, niech one sobie tu siedzą. To se może tu leżeć, to chcę na pewno. I na razie jeszcze się możemy zdrzemnąć, żeby chociaż sobie to trochę sanity zregenerować, bo to też będzie. Tragedia. Dobra, i teraz tak, w zależności od tego, co dostaniemy, to albo będziemy coś robić, albo pójdziemy klepać świnie, bo będą świniołakami. Więc to też trzeba będzie zrobić. Bo z nich później będziemy dostawać skórę świń. Ona jest bardzo pożyteczna.
Co tam się dzieje? Dobra, ale... Szczerze, on miał strasznie duży zasięg. Ja nie wiem, jak ja bym miał go kajtować. Możecie napisać, czy inne bossy też są takie silne, w sensie... Silne, no on łatwo poszedł, ale ja miałem dużo zbroi i tak dalej. Na przykład tam muchosmok bodajże. To muchosmok, nie wiem, on też będzie taki useless trochę? Też będę go mógł tak zrobić sobie, jak będę chciał, czy... Z nim jest trochę ciężej. Dobra, bo właśnie nie przemyślałem tego, że ja przecież w formie... Bobra. Okej, będę bobrem. Ty, to w sumie śmiesznie. Ty, a jakby sobie te wszystkie te poogarniać? Te pieńki, jak już tu jestem. Sobie ogarnął. Żeby już później tego nie kopać. Wiecie, no jak mogę, to... A noc jest całkiem długa. Dobra, ale ja nie chcę tej formy, więc... Jakby był łoś, to bym mógł się zastanowić, czy by w nim nie zostać przez jakiś czas. Ale... Bóbr jak jest fajny, tak... Nie potrzebuję go. Więc niech bóbr sobie zleci. I pójdziemy zabijać tam te świniołaki. To będę musiał na szybko jeszcze coś zjeść, ale tu raczej będzie coś w tej lodówce. Też myślałem, żeby w ogóle drugą lodówkę sobie zrobić, bo mam te całe te. Mogę ci jeszcze ugryźć. Dobra, jestem już czym. To sobie zjemy. Dobra, lód. Cook. I cook. To niech się tutaj robi. Ja chcę moje tutaj rzeczy. Ten mój termiczny ten przy okazji może się robić. Sobie to rozpalimy trochę bardziej. Niech to się tam trochę porobi, a ja sobie w międzyczasie wezmę te. Raz, dwa. No dobra, tam trochę tego potrzebuję tak naprawdę. Idziemy na te świniołaki, bo one powinny teraz się tam bawić. Tak, one się bawią tutaj. I ja je mogę dzięki temu łatwo zabijać. Tak. Oczywiście, że tak. No.
3. Tylko to muszę tak robić w miarę szybko, żeby zabić jak najwięcej w krótkim czasie. Jezu, jeszcze shadowy zaraz przyjdą. Dobra, to się jeszcze z shadowami będziemy iść. Nie boli mnie to jakoś szczególnie. No, jeszcze tylko ten jeden. I mamy to. Dobra. Dobra, powinny przyjść halucynki. Się wydaje. Nie przychodzą jeszcze, o dziwo. Ale to zaraz się pewnie zmieni. Ale halucynki jest łatwo robić. Dobra. To zapraszam w takim razie do tańca. No, chodź, dawaj. A, bo ty nie umiesz przejść przez ten. No to trochę ci współczuję. Tych nie mogę bić za to. Są jakieś inne. Król świniak. Jezu, ja chcę tylko Shadowa sobie zbić jednego. No proszę, dajcie mi tą możliwość. W ogóle zima się zaraz kończy, za 4 dni. Czemu usłyszałem takie jakieś tupnięcie? Myślałem, że on nadchodzi znowu. Jup. Jup, jup. Dobra, luźno. Zabiliśmy sobie, dostaliśmy przy okazji koszmarne paliwo. Nic, tylko być szczęśliwym. Dobra, więc tak. Wszystkie świniołaki zostały pokonane, więc mamy teraz skórę świń trochę nawet. Co bym mógł teraz porobić? Przygotować się do wiosny. Tak mi się wydaje. A mi obniża sanity, jak jestem przy nim? Nie, a szkoda. Szkoda to, że tu nie ma już pingwinów przy mnie. No ale dobra, nie wiem w sumie, co się z nimi stało. Czego ja potrzebuję w ogóle w dalszym ciągu na ten... Kurde, ten fioletowy klejnot. Nie wiem, gdzie on jest. Proszę, napiszcie mi. Naprawdę, proszę was. Napiszcie mi, gdzie jest ten zasrany fioletowy klejnot. Mogę go jakoś zrobić tu? Tu jest niebieski. Mroźny amulet, ale fajny amulet. Życiodajny amulet. Tu jest fioletowy! Ty, dobra. Chwila.
To i jeden ten dają mi fioletowy i dzięki niemu i mojej ponadprzeciętnej inteligencji, która nakazuje mi brać to i to, mogę to zrobić! W końcu! Jezu, ile ja czekałem na to. Dobra, gdzie by to postawić? Postawimy to... A w sumie na cholerę mi będą te. Mogę je rozwalić? Mam młotek jakiś? Jak zwykle nie mam młotka. A, bo ja w ogóle nie mam plecaka. Przydałoby się mieć plecak jednak. Tamten straciłem, no ale dobra. Teraz mam nowy. Tu jest jeszcze coś. Weźmy sobie to. Co to robi? A, to mnie przyspiesza. Ale fajne. Dobra, to sobie niech będzie tutaj siedzieć. A ja potrzebuję młotka. Jak mamy młoteczek, to sobie rozwalimy to. Bo to jest nam do niczego niepotrzebne już. Przy okazji zyskamy trochę surowców. I możemy teraz postawić, umieść to tutaj. A to też możemy już rozwalić, bo to też nie ma już żadnego sensu, żeby to było. Możemy sobie tak zrobić, możemy sobie tak zrobić, możemy sobie tak zrobić. I przez to, że my mamy teraz to, to będzie nasza ostateczna broń. Ale to na kiedyś. A w tym momencie to ja muszę odłożyć te wszystkie rzeczy. To tu, to tu, to tu, to tu. Tego jeszcze nie potrzebuję. Dobra, Hambat bije 54, ty bijesz 68, ale poczytalność mi zbijasz. Okej, rozumiem. Czyli ty jesteś taki 50-50, jesteś git i nie git. Ale to w sumie dość zrozumiałe. Nie wszystko może być dobre. A jakby biło po prostu 68, to w sumie by było chyba trochę za mocne. Tak mi się wydaje. Dobra, dajmy trochę tu ognia. Idźmy spać znowu, żeby to sanity sobie regenerować. I będzie można kończyć już powoli ten odcinek. Bo wydaje mi się, że dość sporo zrobiłem w sumie, więc... A nie każdy odcinek musi mieć po 30 minut z tej gry. Więc... Na tym byśmy skończyli. Przy okazji nowy namiot będziemy musieli za niedługo zrobić. Ale to już na kiedy indziej. Nie chcę marmurowej zbroi, niech ona sobie tu siedzi. Ja chcę drewienka.
Weźmy sobie to, jedno sobie zjedzmy. No i cóż, dziękuję wam za oglądanie tego pięknego odcinka. Był z wami Bober. Zima już dla nas nie straszna. Pokonaliśmy Deerclopsa, zrobiliśmy faremkę i tak dalej. Stworzyliśmy cień odmieniacz, więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Był z wami Bober. Do następnego. Ciao.